Dzisiaj mamy ważne informacje z okolic Pokrowska. Ukraińskie siły zbrojne użyły swoich najlepszych dronów, żeby zablokować rosyjskie trasy logistyczne na wschód od Pokrowska. Kiedy ukraińskie drony stworzyły coś, co żołnierze na ziemi nazywają teraz drogami śmierci, rosyjska ofensywa weszła w nową fazę upadku. Ukraińscy operatorzy zaczęli od precyzyjnych ataków w ramach pełnej kampanii mającej na celu zniszczenie logistyki wroga. Jedno z geolokalizowanych nagrań wideo pokazuje rosyjską furgonetkę U A Z, która stanęła w płomieniach po tym, jak ukraiński dron F P V wleciał przez jej otwarte okno. Inny dron uchwycił rzadki widok na tym froncie, rosyjski czołg T osiemdziesiąt, który próbował przemknąć się wzdłuż drogi i zapewnić wsparcie ogniowe. Czołg był chroniony dodatkowymi klatkami i systemami walki radioelektronicznej, ale mimo to łatwo go trafiono. Dodatkowe nagrania z regionu pokazują ogromną skalę operacji, w której ukraińskie drony atakowały wszelkiego rodzaju rosyjskie pojazdy dostawcze, furgonetki, pick-upy, motocykle, a nawet samotnych kurierów próbujących dostarczyć na front małe partie amunicji lub racje żywnościowe. Operatorzy dronów nieustannie ścigają każdy ruch, co potwierdzają nagrania obu stron, pokazujące skutki ukraińskich ataków, poskręcany metal, płonące wraki i kratery co kilka metrów. Rosyjscy kierowcy filmujący swój własny postęp ujawnili dziesiątki zniszczonych pojazdów spiętrzonych na zakrętach dróg, dokładnie w miejscach, gdzie ukraińscy operatorzy czekają na najmniejsze spowolnienie pojazdu wroga, aby uderzyć z zabójczą precyzją. Te nowe drogi śmierci odzwierciedlają to, co już wydarzyło się na zachodnim skrzydle Pokrowska. Tam cała rosyjska ofensywa rozpadła się pod presją ukraińskich ataków dronów, które sparaliżowały ich logistykę i zdolność do prowadzenia jakiejkolwiek ofensywy. Niedawno opublikowane przez siły ukraińskie wideo z geolokalizacją pokazuje skutki działań wojennych na jednym odcinku między Nowotroickiem a Nowopustynką, gdzie na odcinku nieco ponad kilometra drogi rozrzuconych jest czterdzieści siedem zniszczonych pojazdów opancerzonych. Każdy z nich został zniszczony przed dotarciem na front, co dowodzi, jak decydujące znaczenie ma obecnie ukraińska kontrola ognia za pomocą dronów. Pod dowództwem Roberta Brody o pseudonimie Madziar, nadzorującego ten sektor rosyjskie trasy zaopatrzeniowe na wschód od Pokrowska, czeka teraz ten sam los. Jego doktryna jest prosta, całkowita dominacja dronów rozciągająca się na kilkanaście kilometrów za linią frontu, a z każdym metrem drogi pod obserwacją, każdym pojazdem śledzonym i każdym ruchem natychmiast karanym. To właśnie ta ukraińska taktyka zmieniła zachodni front w cmentarzysko rosyjskich pojazdów opancerzonych, a teraz powtarza się ona na wschodzie. Ta skoordynowana kampania z użyciem dronów zmusiła rosyjskie siły zbrojne do całkowitej zmiany taktyki. Ciągła inwigilacja, dalekosiężne blokowanie konwojów i precyzyjne uderzenie na ciężarówki z paliwem i amunicją sprawiły, że rosyjscy dowódcy nie są w stanie prowadzić operacji ofensywnych na dużą skalę. Motocykle niegdyś preferowane do szybkiego zaopatrzenia lub ewakuacji okazały się równie podatne na ataki. Jeden z pojmanych rosyjskich żołnierzy wyjaśnił, że nawet grupy dwóch lub trzech motocykli są natychmiast atakowane przez ukraińskie drony F P V. W obliczu tej sytuacji rosyjska taktyka sprowadza się obecnie do infiltracji piechoty, czyli niewielkich oddziałów składających się z maksymalnie trzech żołnierzy, którzy nocą przemieszczają się po polach w kombinezonach termicznych, mając nadzieję na uniknięcie wykrycia. Jednak oddział Brodiego również dostosował się do sytuacji. Ukraińskie drony obecnie przedkładają piechotę nad pojazdy, polując na pojedyncze osoby, aby utrzymać to, co ich dowódca określił jako minimalny miesięczny wskaźnik zabójstw, który musi być wyższy niż zdolność Rosji do mobilizacji nowych żołnierzy.
Rosyjscy oficerowie desperacko poszukujący nowych metod uciekają się do podstępu, wysyłając słabo wyposażonych żołnierzy, aby przyciągnęli ogień, podczas gdy lepiej wyszkolone oddziały próbują przemieścić się w inne miejsce. Jednak ukraińskie sieci rozpoznawcze z łatwością demaskują takie manewry, sprawiając, że wszelkie sztuczki stają się bezużyteczne, a nawet niektórzy rosyjscy analitycy przyznają, że dziewięć na dziesięć grup infiltracyjnych nigdy nie dociera do swoich celów żywych. Ogólnie rzecz biorąc, obraz sytuacji na wschód od Pokrowska jest taki sam jak na zachodzie, pokonana ofensywa zatrzymana pod czujnym okiem ukraińskich dronów. Drogi śmierci rozszerzają się, a ich poczerniałe wraki wyznaczają granice zasięgu Rosji. Niebo należy do Ukrainy, a dzięki nieustannej koordynacji Brodiego każdego dnia pojawiają się nowe nagrania zniszczonych pojazdów opancerzonych i nieudanych ataków. Nie wiadomo jeszcze, czy Rosjanie będą nadal rozbijać swoje siły o tę ścianę dronów, czy też przeniosą swoją uwagę na północ do Kostiantynivki lub Limanu lub na południe w kierunku Zaporoża. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.